Pamiętam natomiast dość dobrze trzecie zatrzymanie, jakie miałem. Tu już dość ostro za mnie się wzięli. Dość ostre było przesłuchanie. Oczywiście nie było tam, <laughs> to już nie były te czasy, kiedy bito, niemniej używano dość mocnych argumentów z relegacją uczelni. No, nie poddałem się tym, nie podpisywałem nic. No, postanowiono mnie zatrzymać i wtrącili do aresztu. Mówiąc, że to aresztowanie na razie na 3 miesiące, a potem się to zobaczy. No. Miałem wówczas 20 lat, tak? Pierwszy raz się znalazłem w takim środowisku. No, na szczęście w celi nikogo nie było poza mną. <laughs> Cela to była jeszcze te rodzaje tych cel. To był stary budynek XIX-wieczny, więc te mury takie jak z filmów, jak z opowieści, o których czytał człowiek, no jeszcze dodatkowo zasłonięte blindami, czyli takimi niedopuszczającymi, <clears throat> nie przepuszczającymi światła, więc dość mroczne to było. No i żeby zabić czas, to na szczęście znalazłem <clears throat> gazety zamiast papieru toaletowego, które nam tam wydano, więc troszkę się uspokoiłem. No, takim czymś, co mnie pocieszyło w tym wszystkim, to trzeba było przyznać, że to pamiętam, że to był chyba piątek i wówczas wszyscy aresztanci dostawali jedzenie z kantyny oficerskiej, która tam była opodal. No i okazało, przyznam, że smak tej zupy pamiętam do dzisiaj. Była to zmieszana zupa ogórkowa z pomidorową. Wielokrotnie ją odtwarzam, bo to okazało się, że przepis jest, to zupa się nazywa solianka. I polega właśnie głównie, że pomidory i kiszone ogórki są głównym składnikiem, oczywiście oprócz tego, co znajdziemy jeszcze w lodówce. Tak. No, tutaj to, co w kotle panowie oficerowie nie chcieli zjeść. No, przeżyłem jakoś, no, uspokoiłem się, bo to <clears throat> samotność w celi to dla młodego człowieka to nie było nic przyjemnego. No i następnego dnia wzięto mnie na dalszą część przesłuchania. Ponieważ to już był 88 rok, to myślę, że to nie było aż tak groźnie wyglądało jak kiedyś tam, jak się czytało w książkach. No cóż, trzeba było powiedzieć, że psychicznie byłem podłamany, no ale jakoś dałem radę. W tym czasie też zatrzymano Adama Zadwornego, tak, wiedziałem, że gdzieś tam jest obok i w tych samych warunkach, a trzeba przyznać, że to był już weteran zatrzymań, gdyż jego przy byle okazji tam zatrzymywano, osadzano w areszcie, tak.
Pamiętam jeden, teraz sobie przypominam, że byliśmy szkoleni z okazji takiej okazji, szkoleni z zachowań się przy Służbie Bezpieczeństwa. Prowadził te szkolenie pan Andrzej Milczanowski. Najważniejsze było nic nie podpisywać. No i wygląda na to, że no, ta dobra rada zdała egzamin. Pod koniec następnego dnia mnie <clears throat> wypuszczono i trzeba przyznać, że byłem najszczęśliwszym człowiekiem <laughs> w tych czasach. Podczas tych wszystkich przesłuchań, te wszystkie przesłuchania zmierzały do jednego, abym został oczywiście tajnym współpracownikiem służb bezpieczeństwa. Najpierw było straszenie, potem było oczywiście chęć na wynagrodzenia, tak, jakieś tam stanowisko w samorządach studenckich, jakieś tam poprawa materialna rodziny, że będą lepszą pracę dostaną, no to takie rzeczy, o których się czytało w książkach i o których się słyszało. Tak więc to jeszcze jedno takie zatrzymanie to pamiętam, gdy zmierzałem na posiedzenie Komitetu Założycielskiego Niezależnego. Jedno z, <laughs> to było kilka tych posiedzeń założycielskich, przynajmniej prób założenia takiej <clears throat> legalnej już organizacji Niezależnego Zrzeszenia Studentów. To udałem się na dworzec, no i tam już na dworcu czekali, wzięli mnie na przejażdżkę do samochodu, no i przewozili tyle w sam raz, żebym nie zdążył na pociąg.